Tadeusz Szczyrbak, witam Państwa bardzo serdecznie z Wrocławia. Witam wszystkich przyjaciół rodziny Rodła i współczesnych kontynuatorów tradycji Związku Polaków w Niemczech. Jesteśmy przed katedrą świętego Jana Chrzciciela, katedry, która jest matką wrocławskich kościołów, w miejscu szczególnym, w miejscu, gdzie od wielu lat przypominamy historię Związku Polaków w Niemczech, gdzie popularyzujemy prawdy Polaków spod znaku Rodła. Drodzy Państwo, za tydzień przypada 75. rocznica przejścia do wieczności księdza patrona doktora Bolesława Domańskiego, prezesa Związku Polaków w Niemczech, którego osobę współcześni kontynuatorzy Rodła przypominają w sposób szczególny. To wielki kapłan, wielki Polak urodzony na Kaszubach, w Przytarni, dzisiaj to gmina Karsin, województwo pomorskie. Kapłan, który większość życia spędził na Krajnie, na ziemi złotowskiej, w Zakrzewie, gdzie pełnił posługę kapłańską w latach 1903-1939 w parafii Świętej Marii Magdaleny, dzisiaj na ziemi wielkopolskiej, na tej krainie, która przez sto kilkadziesiąt lat była poza polską państwowością, poza polską macierzą. I przypominamy osobę księdza patrona, który w okresie międzywojennym przewodził ludowi polskiemu w Niemczech, który prezesował polskiemu, co ważne, ruchowi spółdzielczemu, który był kapłanem i przewodnikiem polskiej mniejszości narodowej w tych ciężkich czasach, najpierw Republiki Weimarskiej, a później III Rzeszy. Dlatego w tym szczególnym okresie Wielkiego Tygodnia, w czasie Wielkiego Postu, bardzo proszę o modlitwę za tego wielkiego Polaka, który 3/4 temu wieku odszedł do wieczności, który na szczęście nie doczekał wybuchu II wojny światowej, a który pozostaje w pamięci naszej wdzięcznej i w naszych modlitwach w pokoleniach kolejnych rodłaków, kolejnych pokoleń Polaków, które identyfikują się z wielkim skarbcem, z wielką spuścizną Związku Polaków w Niemczech, dzisiaj na ziemiach zachodnich i północnych, ziemiach odzyskanych, a więc w Opolu, we Wrocławiu, w Zakrzewie, Złotowie, Olsztynie, Bytowie, Słupsku i w wielu miejscach, które związane są historycznie, geograficznie, sentymentalnie pod każdym innym względem właśnie z tradycjami naszych rodaków okresu międzywojennego. 21 kwietnia, a więc za tydzień, ta 75. rocznica śmierci księdza patrona Bolesława Domańskiego. W naszych modlitwach, w naszych wspomnieniach, a także w drugi dzień świąt Wielkiej Nocy pamiętajmy o tym kapłanie, o tym wielkim Polaku, o tym Polonusie, który zawsze czerpał ogromne pokłady energii, witalności do tej bieżącej, codziennej, pozytywistycznej działalności. Był przykładem, był punktem odniesienia wtedy i dzisiaj po 75 latach. Przypominamy go z tego miejsca, ze stolicy Dolnego Śląska, z Wrocławia, bo tu w latach 30. minionego wieku przyjeżdżał wielokrotnie jako ksiądz patron, jako patron polskiej spółdzielczości, jako prezes Rady Nadzorczej Związku Spółdzielni Polskich w Niemczech. Przypominamy go właśnie w tym miejscu, tu w stolicy Dolnego Śląska, bo Wrocław jest bogaty w tradycję Rodła. Wrocław przypomina historię i tradycję Związku Polaków w Niemczech. Wrocław chce, aby prawdy Polaków spod znaku Rodła, dziedzictwo księdza Bolesława Domańskiego było wciąż żywe, wciąż przypominane i wciąż przekazywane nowym, młodym pokoleniom urodzonym na ziemiach zachodnich i północnych.
Do krwi ostatniej kropli żył, bronić będziemy Boga, aż się rozpadnie proch i pył, krzyża
Twierdząc nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomógł Bóg, tak nam dopomógł Bóg.